Siemano widzowie, będziemy sobie dzisiaj nagrywać e, wszystkie moje przybory, wkleję wam jakąś muzyczkę fajną tutaj też. E, myślę, że zaczniemy, bo to chcę wam zrobić taki test wszystkich moich rzeczy, wszyściuteńkich. Dlatego e, zabieramy się za tę naszą serię. Piszcie, co byście jeszcze chcieli zobaczyć w następnej serii naszego odcineczka. Eee, no tak, a my startujemy. Lecę od lewej strony biurka. Jeżeli żeście nie widzieli ostatniego odcinka z kredkami, to sobie zobaczcie. To są e, markery e, z Actiona, dwie pudełka były. I sobie taśmą po prostu łosi taką, tą sobie ją skleiłem, te dwa pudełka. Ja mam wtedy taki organizer. To są markery na bazie akrylowe, wodne, w sensie wodne na bazie akrylowej farby. Akryl marker. E, nie podoba mi się, że są dwie końcówki. Oczywiście ja sobie już sam segrowałem, ale ogólnie są takie... Nie wiem, ja mało co nimi robiłem. O, tak wam powiem. Bardziej lepsze to chyba będzie do szkła. Albo do takich folii, jak właśnie teraz rysuję na folii, nie na kartce. To nawet fajne, się nie kulkuje. O, już teraz się zaczyna kulkować. Szybko się kulkują, nie? Te markery, ale na przykład czasem sobie używałem takie no do jakichś detali na przykład, albo coś takich drobnych cieniowań, minionka wtedy pamiętam, albo do takich tych, no to pamiętam to. Co nieco ich używałem, ale na razie jak trochę na boku stoją i mało je używam. Pierwsze, pierwsze to są moje pierwsze profesjonalne kredki, takie pierwsze, pierwsze, pierwsze całkowicie, które jeszcze jakiś tam część tych kredek została. Tutaj są z odzysku e, takie pudełka po prostu z zestawu ołówków, tam takich innych rzeczy, makijaż i tak dalej. Ja sobie wyciąłem. Ja mam taki zestaw kredek, to są kredki z Actiona Soft Nation. I tutaj jest ich druga część, ich było siedemdziesiąt dwie chyba, ale no ja się pogubiłem, bo ich mam dużo, bo długo je mam po prostu, już mam chyba z dwa lata te kredki. Ale to mało ich na razie używałem, bo sobie mam lepsze kredki jeszcze, więc... No mają ładny kolor, taki pełny. No super. To akurat nie, bo to jest folia, ale musiałbym na kartce pokazać. Gdzie jakaś, tu jest jakaś moja kartka robocza. O!
No to jest coś pięknego, nie? Tu mam takie kuleczki, ale tylko dlatego, że mam tą podkładkę na biurko i ona jest taka ten... Bo tak naprawdę, żeby już coś ten, to muszę mieć taką podkładkę jeszcze, którą nie wiem gdzie dałem. Ale to jest mniejsza z tym, bo można to załatwić w inny sposób, zginając kartkę na pół pół i już też lepiej rysuje. I to sobie można fajnie wyciągać z tego. O, już lepiej. Lubię te kredki, co ja mogę o nich mówić. Fajne są. Są moje takie pierwsze profesjonalne kredeczki, które miałem w ogólnie mojej kolekcji z takimi po prostu fajnych kredek. No, przechodząc dalej, co mam po kolei tak na biurku, to w sumie nawet to pominąłem obok markerów. Tych, co mam na początku całkiem pokazywałem, jest taki wielki piórnik, on jest tak pojemny. Tutaj mam wszystkie kredki jakieś z odzysku albo coś. Kiedyś jak byłem mały, miałem kredki te A W sto pięćdziesiąt, teraz też mam taki zestaw. I tu jest dużo, których mi ich zostało. Mam ich dużo tutaj tych kredek różnych, nie? Tu są jakieś takie, o właśnie A W, Astra, jakieś Bambino, Jumbo, no. Piórnik ogólnie też jest bardzo pojemny. Jakieś te kolorino, o, takie kolorki nawet, które mi się fajnie podobają, a po prostu ich nie używam. Mało. O, na przykład tą kredkę często używam. Ja już pokażę. O, ta kredka na przykład szybciej schodzi przeważnie. Ale ona jest dobra. Te A W C, kocham je. One są prześliczne. A sam piórnik też jest bardzo pojemny. Przechodząc dalej, mamy markery z Biedronki. Kajet. Kupiłem, ja nie wiem, już jakiś czas temu na pewno. No, one już rob-, nagrywałem z nimi recenzję, z tymi z Lidla też nagrywałem. Ehm, co ja mogę o nich powiedzieć? Na pewno mi brakuje brązowego koloru normalnego, niemetalicznego. Końcówka cienka i pędzelkowa. Są one na bazie wody, ale na przykład ten różowy jest dużo gorszy od innych, bo on jest niewidoczny po prostu, niby taki lekko skórowy, a zamiast nie, po pierwsze róż, ale to w ogóle jak zaschnie, to tego nie ma, nie? Ale tak same w sobie są nawet fajne markery. Robiłem nimi latarnię, bo mnie tutaj to zainspirowało. Dojdziemy kiedyś do szkicowników, to wam pokażę.
Następnie moje markery, na które już wydałem nieco więcej. Są to markery em, Posca. W sensie są też tutaj takie Toma albo coś, ale głównie Posca. Wyciągnę sobie te Poski, żeby wam pokazać konkretnie te, o których chcę powiedzieć. Są to markery akrylowe, nie na bazie wody ani nic, tylko akrylowe, w pełni akrylowe i to dlatego one są takie drogie, bo przeważnie są na przykład akrylowe na bazie wody markery albo no. O, no większość tego no to są te Posca markery. Yy, nim się fajnie rysuje na płótnie markerami tymi. One są prześliczne na płótnie, naprawdę. Są jedno na pewno z lepszych yy, markerów na płótnie, na kartce. Mam aż trzy, mam aż dwa białe, trzy czarne, bo one są też różne te. Ja tutaj mam i małe, i wielkie. Te małe były po pięćdziesiąt złotych, tam parę kolorków, to jest mało akurat, jak na te markery. O, ta, te są takie grube. Ta jest taka cieniutka. Ale one też, no, no głównie na płótna ich używam, ale też rysowałem nimi takie no, fajne rzeczy i też każdemu bardzo serdecznie polecam. Następnie przechodząc dalej, na biurko tam temperówki i takie pudełko po Merci i po jakiejś kawie czy tam herbatach. Kiedyś to miałem tak, że wszystkie temperówki miałem tutaj, ale miałem chyba tylko te dwie temperówki. Nie, ta nie, ta. Miałem dwie temperówki, no jak te, te brudy od tych tutaj były tu, no to to nie było aż tak często do wymieniania, ale jakbym ja tutaj miał trzymać wszystkie moje temperówki teraz, no to jeszcze te temperówki zajmują całe miejsce. Jeszcze dwie gdzieś powinny być ogólnie te. Idę poszukać. Nie, nie znalazłem, ale na sto procent jeszcze miałem dwa. No sobie wyobraźcie, jak jeszcze dwie tutaj dodam, no. Więc to wykorzystałem pół pudełko pod tych Merci. I kredki, one też super ostrzą. Eee, przechodząc dalej, Będą to markery, em, albo wezmę kredki, jak są przy kredkach, to są moje aktualnie najdroższe kredki, chociaż ich jest dosyć mało. To są kredki e, Polychromos Faber-Castell oraz Koh-i-Nory. Mam ich tylko tyle na razie. Ale chcę sobie kupić zestaw e, sześćdziesięciu kolorów, żeby można było coś też poszaleć. Z nimi robiłem choćby i takie pieska. Już wam pokażę. O to. Choćby i to było robione właśnie kredkami Polychromos, świetnie się blendują i wszystko. A wy wpadajcie na kolejne odcinki z tej serii. Zobaczcie sobie pierwszą część z kredkami, tylko teraz mam tak ten, a następnym razem sobie będziemy mówić głównie o markerach wodnych, akrylowych. W kolejnej części o ołówkach, cienkopisach i o, ostatniej o szkicownikach oraz rysikach do ołówków automatycznych oraz o moich lampkach i ozdób na biurku. Więc zapraszam Was na kolejny odcinek za około sześć dni, więc pa!